Śledzisz mnie?
Wcale nie, jest późno i powinnaś być w domu.
To jest kurwa? Jaki masz problem?
Odejdź ode mnie.
Dlaczego pozwoliłeś, żeby ten zjeb w autobusie mnie uderzył? Gałę wytrzeszczyłeś i nara!
O, przepraszam, nie chcę z tobą rozmawiać.
Aha, czyli uważasz, że to jest normalne, tak?
Dobra, słuchaj, dzieciaku. Nie wiem, ile miałaś lat, jak ci się w życiu rozwaliło, ale to nie jest pomysł, jak się będziesz puszczać, bo tak nic nie zmienisz. Więc się zastanów, bo nie minie dużo czasu i się zrobisz stara. Naprawdę szybko, rozumiesz?
Dlaczego taki dla mnie jesteś? Myślisz, że nie mam uczuć?
A masz? Masz jakieś uczucia?
Słuchaj, ziom. Tak między nami. Wygląda na to, że masz większy problem niż ja.
Naprawdę?
Serio. Myślę, że mogę ci w tym pomóc.
Co ty robisz? Nie dotykaj mnie. Podrywasz mnie?
Nie. Po prostu proponuję ci miły wieczór.
Ale ja nie chcę się z tobą zadawać.
Wyglądasz na samotnego, może pójdziemy do ciebie do domu. Co? Boisz się, że ci się spodoba?
Obawiam się, że byłaś odrzucona już tak wiele razy, że się trochę przyzwyczaiłaś.
Pierdol się. Spierdalaj!
Dobra, trzymaj się.
I co, teraz tak sobie pójdziesz, tak? Teraz tak sobie pójdziesz.